Wypróbowałam ponad sto przepisów na śledzie, ale tylko trzy z nich są tak pyszne, że robię je na każde święta. W tym filmie zdradzę Ci, jak zrobić te świetne sałatki. Każda z nich jest całkowicie inna, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. P S. Ta ostatnia to moja ulubiona. Pierwszy przepis przygotujemy w wersji troszkę rozgrzewającej, czyli na ostro. Do wszystkich trzech przepisów użyję tego samego rodzaju śledzi, czyli w oleju. W przeciwieństwie do tradycyjnych solonych filetów nie musimy ich moczyć w mleku, dzięki czemu zaoszczędzimy sporo czasu.
Połowę czerwonej cebuli kroję w piórka. sto gramów suszonych pomidorów kroję w paski. pięć filetów śledziowych z oleju kroję na większe kawałki. A teraz przygotuję szybki sos. Dodaję dwie łyżki zalewy z suszonych pomidorów, dwie łyżki musztardy francuskiej, jedną łyżkę octu lub sosu balsamicznego, jedną łyżkę ostrego ketchupu, połowę łyżeczki pieprzu cayenne, jeszcze odrobinę czarnego pieprzu i całość mieszam. Wszystkie składniki przekładam do salaterki, zalewam sosem i całość dokładnie mieszam. Przekładam do mniejszej miseczki i posypuję szczypiorkiem.
Kolejna sałatka to całkiem inne smaki. Jestem pewna, że wielu z Was jeszcze jej nie jadło. Ja dzisiaj robię trzy różne sałatki, więc moje porcje są małe, ale jeśli szykujesz śledzie na imprezę, to polecam podwoić składniki.
pięć filetów śledziowych kroję w paski. Połowę cebuli kroję w piórka. A teraz sos. Dodaję dwie łyżki musztardy stołowej, jedną łyżkę musztardy francuskiej, dwie łyżki oleju, jedną łyżkę miodu, jedną łyżeczkę kurkumy i odrobinę czarnego pieprzu. Całość dokładnie mieszam. Do miseczki dodaję cebulę, śledzie oraz gotowy sos. Całość dokładnie mieszam, przekładam do mniejszej salaterki i gotowe.
Ostatnia sałatka jest moją ulubioną. Zdradzę Wam tylko, że to genialny klasyk, który zawsze wygrywa.
Jedną cebulę kroję w drobną kostkę. Jedno średniej wielkości jabłko obrałam ze skórki i również kroję w kostkę. Pięć filetów śledziowych kroję w paski. Do salaterki przekładam wszystkie pokrojone składniki, a do tego dodaję jedną łyżkę majonezu, cztery łyżki śmietany, doprawiam pieprzem i solą, a na koniec jeszcze odrobina koperku. Całość dokładnie mieszam. Przekładam do mniejszej miseczki i posypuję koperkiem.